Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was na kanale PokeChallenge w kolejnym już materiale z gry Pokemon Violet. I dzisiaj w końcu ruszymy po pierwszą odznakę. Postanowiłem, że będzie to odznaka typu robaczego. Tak więc pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapki w górę, pamiętajcie o subskrypcji i miłego oglądania. Tu jest wieża. Myślę, że warto byłoby wejść na tą wieżę, zobaczyć w ogóle, czy mamy możliwość wejścia. O co chodzi z tymi wieżami, bo takich wież już parę tak naprawdę widziałem. Tak więc zobaczymy, zobaczymy. Tu jest, to jest drabina, prawda? Czy da się jakoś tutaj oprócz tego Super Potion. I co, mogę? Chyba tak nie za bardzo, tak mi się wydaje. A nie, mogę, przepraszam, mogę wejść na wieżę. Okej. No i pytanie, czy znajdziemy tutaj coś fajnego? Mam taką nadzieję. Ej, to jeszcze nie... O, jest TM. Electroball, ej, to jest dobry TM. W końcu znalazłem taki porządny TM. Masakra, dobrze, bo do tej pory to takie raczej z tych słabszych, ale Electroball jest cudowny, jak ma się Pokemona z dobrą szybkością. Ale wejdziemy jeszcze wyżej i to jest... O, no nie, to jest ta skrzynia. O kurczę, to jest on! Gimmighoul, ten, którego przed chwilą spotkaliśmy. Ej, dobra, kurczę, ej, mam nadzieję, żeby mu zrobić jakąś małą krzywdę. <laughs> Znaczy, to źle brzmi, ale żeby go nie załatwić. Dawaj, Ember. Okej, to nie było aż tak mocne. Spróbujemy go złapać. Mam nadzieję, że się uda. Proszę cię, proszę cię, nie zawiedź mnie i złap się. Dobra, może nie będę go bardziej obijał. Muszę go zdobyć w tej formie, bo na razie, wiecie... A to jest w ogóle, jeżeli się nie mylę, to jego ewolucja jest w ogóle tysięcznym Pokemonem, słuchajcie. Okrągła liczba. Boję się użyć jeszcze raz. Teoretycznie Ember nie powinien mu zrobić krzywdy, ale trochę się boję rzucać, więc wstrzymajmy się może, wstrzymajmy się. Ale on ma chyba taką złotą wersję, no mówię, no tysięczny Pokemon. Kurczę, i chyba jeszcze raz użyję Embera, masakra. Chyba jeszcze raz użyję, no bo trochę się mogę za bardzo z nim bawić. Nie, dobra, proszę cię, szefu, nie załatw go. Uff, dobra. Chyba niepotrzebnie się przejmowałem. Teraz powinno być znacznie łatwiej go złapać, tak więc Pokeball. Proszę cię, proszę cię, nie rób mi problemów. Chcę cię mieć. No nie, masakra. Kurczę, w końcu go znalazłem, a tu proszę, musi problemy robić. Nie mam Pokemona chyba niestety, który nadaje jakieś statusy, a to jest słabe, bo przydałby się ktoś, kto sparaliżuje, uśpi czy cokolwiek, ale wydaje mi się, że chyba nikt tego nie ma. Nie no, proszę cię, ja wiem, że ty jesteś jakimś takim mocniejszym Pokemonem i że ty nie chcesz się złapać w Pokebola, no ale masz na czerwono HP. Może się uda. Ej, masakra, on ciągle wychodzi. Ej, jest źle, jest źle, no nie wiem. No nie wiem, zaczynam się zastanawiać, co musimy zrobić. Jeszcze mam Premier Ball, ale Premier Ball niczym się nie różni absolutnie od zwykłego Pokebola. No może teraz, może teraz!
Naprawdę. W ogóle taka ciekawostka, nazwa tego Pokemona to jest tak jakby trochę, wiecie, jak się czyta Gimmighoul, tak jakby prawie, wiecie, takie gimme money. <laughs> Było takie nawiązanie, no bo w sumie on zbiera pieniążki. Oh yeah, mamy go. Kurczę, dobrze, dobrze, mamy cię, mamy cię. To jest w ogóle Pokemon związany z Pokemon Go, z tego co się orientuję. Bardzo fajnie. Czyli on powinien mieć numer 999 w Pokédexie? No tak, tylko że teraz nie mamy... To jest 391, ale to jest ten taki regionalny Pokédex, jakby nie patrzeć. Okej, typ duch. Mamy, cudownie. Po co? Ua! Dobra. Okej, to jest zdecydowanie lepszy sposób schodzenia niż standardowym. Ratujemy się w jakiś magiczny sposób na Rotom Dexie. <laughs> Może być. Ej. Patrzcie, patrzcie, czy ja dobrze widzę. Tutaj mamy... Tu mamy jakiś rajdzik. Okej. No to jestem zainteresowany jak najbardziej. A nie, rajdzik? Zaraz zobaczymy, co tam dokładnie jest. Tylko, nie, nie boxes, co ja klikam? Nie, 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 wycofaj, wycofaj. Zamiast tego bierzemy Potiona, podleczymy naszego Fuecoco, tak żeby miał full HP. Ja chcę jeszcze za chwilę już zobaczyć jego ewolucję. No i co my tu mamy? Co tu się tak świeci? To Diglett! Ej, stój! Cholera, znowu za długo czekałem. Stój, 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 stój. Co mam zrobić, żeby cię dorwać? Dobra, jest. Haha, okej. <laughs> On się świeci, czyli ma specjalny Tera Type. I to jest... Lodowy? Nie, co to za Tera Type? Jejku, po samym kształcie to jak diament wygląda jakiś. Okej. Zaraz zobaczymy, spróbujmy. A nie, a może to jest typ fighting? Nie, ziemny? Kamienny? A nie, może to jest kamień? Nie, nie, jak jest not very effective, to będzie prawdopodobnie... Może ziemny, może kamienny? Nie wiem, w każdym razie spróbujemy, słuchajcie, złapać sobie tego Digletta. Diglett nigdy nie miał dużo HP, więc myślę, że nawet jeżeli coś tu mu się pozmieniało, to nie powinno być źle. Okej, not very effective, kurczę. A dobra, może ja też użyję specjalnej zdolności, tak żeby przywalić, no, zawsze troszkę, troszkę mocniej. Dobra, jak go pokonam, to go pokonam, zaraz się przekonamy, jak to się ostatecznie skończy. A jakże, przeciwnicy mają specjalne właściwości, to ja też mogę je mieć oczywiście. Fuecoco. Lampion na głowę i do boju. <laughs> Masakra. O nie, piachem po oczach. Być może nie trafię, to już drugi sand attack w tym pojedynku. No i oczywiście nie trafiam standardową. Dobra, ale próbuj, próbuj, nie poddawaj się. On i tak nie powinien mi za dużo zrobić tym Astonishem, nie oszukujmy się. Tylko musisz trafić cudownie, ale nie za mocno, nie za mocno.
I... Ojej, słabo. Dobra, nie chciałem za mocno, ale tak patrząc na to, jak to wygląda. Oj, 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 buldożer! Ała, to musiało zaboleć. No niestety, niestety, Fuecoco dostaje od tego super efektywnie, więc nie powinienem się spodziewać absolutnie niczego innego. No nic, oczywiście, że chcę wybrać innego Pokemona, ja chcę go złapać, nie ma innej opcji. Ej, zobaczcie, dostaje z Matshota super efektywnie, czyli wychodzi na to, że to jest kamienny, kamienny typ. No tak, double kick, tak, mamy potwierdzenie, jest to na pewno typ kamienny. Bo, znaczy mógł być jeszcze stalowy, ale od ognia dostawał średnio, więc tak, kamienny, mam tą pewność. <laughs> Teraz jestem już absolutnie pewny, że jest to typ kamień, chociaż powiem szczerze, że bardziej bym się spodziewał, że to będzie jakiś zwykły głaz, a tutaj to takie w sumie nie do końca wiadomo. Dobra, liczę na to, że nasz Lechonk nie uderzy za mocno. O ile przeżyje w ogóle, dobra. No, Diglett ma większy poziom, speed spada, ale tym się nie przejmujemy. Dawaj Matshota. Okej, dobra, ja myślę, słuchajcie, że nie ma co czekać. Dobra, też speed obniżony. Nie ma co czekać, spróbuj... A nie, ja go muszę najpierw pokonać, ojejku, zapomniałem, jak to wygląda walka z tego typu przeciwnikami. Nie mogę rzucać sobie od razu boli, tylko muszę najpierw tak jakby rozwalić mu ten teratyp. No nie, no nie, no jak nie trafiasz, jak to jest w ogóle możliwe? Dawaj, o nie, no to koniec, Lechonk też pada, nie ma opcji, żeby tego przeżył. Masakra, byle Diglett, a miażdży mi team, kiedy ma, widzicie, ten specjalny efekt. O nie, Diglett, o nie, ja tak się nie bawię. W takim razie niech pojawi się tutaj, słuchajcie, nasz Pokémon Flaming. Myślę, że on już powinien sobie bez problemu poradzić z tym Diglettem. Tak więc szybki double kick i do boju. Nawet jeden może wystarczy. O nie, i patrzcie, jaki on jest wytrzymały. Cóż tu się dzieje? Nie no dobra, w tym momencie już ten Teratype musi zejść. Tam w ogóle sobie chodzą w tle Meripy. Bardzo ładnie to wygląda. <laughs> Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Okej, Diglett, cudownie. Cieszę się, że zostałeś pokonany. Tylko teraz się złap. Ojejku. Jeszcze nie mogę kupować Great Balli i już to odczuwam niestety. No, raz i dwa i trzy. Jest! Mam Wigleta, mam Digleta. <laughs> Teraz jeszcze ewoluować jednego i drugiego. Uff, ale że walki z Digletem będą takie emocjonujące? Kto by się tego spodziewał? Kto by się spodziewał? Okej, tak więc odpalmy sobie Pokédexa i zobaczymy tak, tutaj jak to wszystko wygląda. Jest Pokédex, mogę go sobie aktywować tak jakby. Oho. Dobra. Ej, zobaczcie, rzeczywiście tutaj wyświetla się taki pucharek. Dobra, mogę sobie też przejechać tak jakby po wszystkich, żeby nie wyświetlały mi się te wykrzykniki. <laughs> No bo po co mają? Ej, już sporo Pokemonów spotkałem. Dobra, klikamy X. O proszę, zobaczcie. Stardust razy 3. Ej, no fajnie.
Super. Dostałem nawet kolejną nagrodę. Oj, powiedzcie, że dostanę Great Ball. Powiedzcie, że dostanę dużo Great Balli. 10 może być, przydają się. O, a za 30 Pokemonów będzie Thunderstone. No to jeszcze troszeczkę, ale będę próbował. <laughs> Okej, natomiast w tym momencie myślę, że już nie ma co się absolutnie zastanawiać. Musimy iść w kierunku tego najbliższego miasta, bowiem w tym mieście czeka nas pojedynek o pierwszą odznakę. No i zamierzam ją oczywiście zdobyć. Oby, oby, oby to chyba to miasto. Ja gorzej jak się pomyliłem. Zaraz zobaczymy. Dobra, włączmy sobie mapkę. Ta mapka na razie jest tak dla mnie myląca, że ja do dzisiaj nie do końca wiem, co jest i jak, ale tak, patrzcie. Cortono Gym. Tutaj mamy Katie? To jest, ale to jest ona, czy to on? A to nie ona? Nie, nie, nie wiem, zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Leczmy, leczmy, leczmy. Trzeba mieć przywrócone wszystkie ataki. Trzeba być ogólnie gotowym absolutnie na wszystko. Natomiast, nie no, cały czas bardzo mi się podoba. Już któryś raz widzę tę animację leczenia i za każdym razem mówię, że jest ładna, ale taka inna, nowa i mi się podoba. O, proszę bardzo, tam jakieś, zobaczcie, Pokemony na górze się wyświetlają, Qwilfish, okej, o, Iskiu, okej, dobra, fajnie, fajnie to wygląda. Natomiast w tym momencie wkraczamy do miasta. Okej. I rozumiem, że to miejsce to jest sala, dokładnie, to musi być to miejsce. Oho, witaj, dobra. Wszystkie sale będą chyba wyglądać mniej więcej podobnie. Tak mi się wydaje. Wow. Stoję przed swoim pierwszym wyzwaniem. No przekonamy się, czy będę gotowy, by już teraz zdobyć wielkie osiągnięcie w postaci pierwszej odznaki. Okej, czas wejść do sali. No i zaraz zobaczymy, jak prezentuje się pierwsza sala. Przypominam, że tutaj jest możliwość wchodzenia do sal w obojętnie jakiej kolejności. Problem jest tylko taki, że poziomy się nie skalują. Więc jakbyśmy poszli na nieodpowiednią salę, moglibyśmy wylądować na jakichś 40 poziomach. A tu Nemona jest, no proszę. No witam Nemona. Tak, zamierzam zdobyć odznaki. Zamierzam wziąć udział w lidze. Tak, super ona, bardzo się cieszę z tego powodu. Ale zanim przyjdzie mi stoczyć walkę z liderem, muszę przejść odpowiedni test. Rozumiem, każdy test jest inny w sali. Dobra, zaraz się dowiem, o co chodzi, jak to wszystko wygląda i jak najbardziej jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Ale to było, wiecie, to było jakby, to jest standardowe, to jest jakby, jeżeli chodzi o testy, to już było wcześniej. W innych generacjach również, więc nie powinno to nikogo dziwić. Dobra, oczywiście Nemona jest podekscytowana tym, że będę jej prawdziwym rywalem. Dobra, zobaczymy, o co chodzi. Witaj w Cortondo Gym. No witam, witam. Tak, Judi, dokładnie. Proszę mnie zarejestrować.
Dobra. Katie. Nie no, to jest ona na pewno po imieniu. Chociaż to zdjęcie to było takie niepewne. <laughs> Olive Roll? Czyli co, produkują tutaj oliwę? Tak, to jest wielka część tutaj życia w Cortondo. Okej, tutaj nawet mają specjalny festiwal. No nie dziwię się w takich miejscowościach, kiedy one są z czegoś znane, jest to normalne raczej. No dobra, ja już chcę podejść do tego wyzwania. O, czyli to nie będę tutaj miał to, ja muszę się wybrać w odpowiednie miejsce. Ej, no ciekawe, na północ od miasta. A ja myślałem, że to wszystko będzie w sali. Ej, to jest już coś zupełnie innego. Nigdy nie wychodziliśmy do wyzwań tak jakby poza salę. A tutaj jest taka możliwość. Ej, no fajnie. Coś nowego przynajmniej. I bardzo dobrze. Im więcej nowości, to tym oczywiście lepiej. Czyli na północ. Rozumiem, że na mapie mam już to zaznaczone. Przyjrzyjmy się. Mapka. A, tutaj muszę się kierować. Dobrze, tak więc tak jest. Lecimy w to miejsce już. To co? To musimy się kierować gdzieś w tamtą stronę. Dobra, co ja będę na piechotę? Miraidon, weź mi pomóż. Na północ od miasta, ale no... O, Herakrosik. Proszę bardzo. Dobra, dobra, jakoś wyjedziemy tędy. O kurde, co to jest? Masakra, to głupie jest to, że to się, wiecie, ten jakiś płotek się wczytał tak późno. No ale dobra, okej, z tobą chyba muszę porozmawiać. Try to olive roll, ale to jak ja mam tu działać? Tak, będę musiał jakoś przemieszczać te wielkie... Wow. Tak, jestem gotowy. No powiedzmy, że jestem gotowy. Nie do końca wiem, czy jestem gotowy, ale zobaczymy. Mam ją rolować, przepychać. No nie wiem. <laughs> Na razie nie wiem, o co tu chodzi, ale zaraz się przekonamy. Myślę, że nie powinno to być nic trudnego oczywiście. No ale czas pokaże. Okej. To co? To 3? O kurczę, a może na czas mamy to robić jeszcze? Nie no, na czas chyba nie. Masakra, serio? <laughs> O Boże. Okej. Ciekawe. Ej, a gdzie mamy lecieć? A tu chyba nie. A może tutaj? Kurde, nie wiem, bo ja mogę to zrzucać tak jakby. Co tu się dzieje? Dobra, spróbuj. Ła, źle. Źle, przepchnij trochę tutaj. No ale szybko, masakra, to nie takie proste wcale. No, dawaj. O tak, pięknie. Ale gdzie ja to mam do końca doprowadzić? Tam gdzieś. Okej, ale tu niektórzy przeszkadzają. Dobra, dawaj tędy. A, co tu się dzieje? To nie jest takie proste, jak wam się wydaje. <laughs> Ale to jest jakiś strasznie nierównomierny kształt, ale co to ma być w ogóle? Dobra, gdzie teraz? Gdzie teraz? Tutaj to zepchnij, pięknie. Dobra, no nie jest to jakieś mega trudne, ale jest to mega dziwne, przynajmniej dla mnie. Okej, różne rzeczy się działy, ale tego jeszcze nie było. No i co tutaj? O!
Już? O, ten dźwięk mówi, że chyba zrobiłem to, co należy. Zdałem test. Wow. Tam byli jeszcze w ogóle trenerzy na drodze. Domyślam się, że gdybym poszedł na przykład do nich przez przypadek, to być może miałbym z nimi jakieś walki. Natomiast myślę, że bardziej w teście chodziło o to, żeby unikać ich. Nie wiem. Najważniejsze, że przeszliśmy test i po tym dziwnym zadaniu możemy iść, rozumiem, stoczyć walkę o odznakę. Ojej. Dobra. Tak, muszę zdać raport, że sobie poradziłem, ale tu jest Jigglypuffów, Igglypuffów i w ogóle same fery Pokemony. Wow, ładnie to wygląda, naprawdę ładnie to wygląda. Dobra, jedziemy, jedziemy w takim razie, nie czekajmy już ani chwili dłużej. Zadanie było proste, nie wiem, nie oszukujmy się. Oczywiście gdybym tam może okazało się, że byłyby jakieś walki, to może byłoby trudniej, chociaż... No dobra, nieważne, powiem tak, nieważne, jedziemy. Ja już chcę stoczyć walkę o tą odznakę. Myślę, że moje Pokemony są gotowe. Oby tak było. Dobra, chodźmy tutaj porozmawiać sobie z tym panem w recepcji. Tak, dałem radę. Wielkie gratulacje, no, dziękuję, dziękuję. Powodzenia z liderem. Tak, mam nadzieję, że jestem gotowy, chociaż no nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem do końca, czy jestem. Nie mam pojęcia, jakie levele są potrzebne. Gorzej, jeżeli się niemiło zaskoczę, bo wyjdzie, że jakieś wysokie, bardzo wysokie levele będą wymagane. Natomiast zaraz się przekonamy, kto tutaj będzie na nas czekał i z jak mocnymi Pokemonami. Wydaje mi się, że team, który posiadam, jest gotowy na to. O, jakiś motylek, ale to nie jest Vivillon. Nie, to jest Vivillon. Tak, to jest Vivillon, ale o takim naprawdę niespotykanym kolorze. Vivillon to oczywiście Pokémon z szóstej generacji, z regionu Kalos. Och, cóż za przemiły trener. To ja, dokładnie. Tak, jest, wiecie, pod wrażeniem tego, jak byłem w stanie zrolować tą oliwę. Okej, nazywam się Katie. Jestem tutaj właścicielką Patissier Soapberry. Tak, no ale teraz nie jest w sklepie, ponieważ ma obowiązki jako liderka. Okej. Wybacz mi. No dobra, i teraz się przedstawia, o, oficjalnie, jako liderka już, <laughs> okej, rozumiem. Dobra, ja myślę, że... O, w ogóle kibice są. To nie są takie walki, jak wiecie, w ósmej generacji, gdzie oglądały nas tysiące ludzi na stadionie. Tutaj raczej takie lokalne. <laughs> Dobra. Natomiast jestem ciekaw, jakie Pokemony posiadam. Ta liderka. Gym Leader Katie.
Nimble, ej, nie znam go. Nie znam go, nie znam go, ale wygląda jak typowo robaczy Pokémon. Nie mam pojęcia, czy ma jeszcze jakiś inny typ. Wygląda mi na czysto robaczy, ale zaraz się przekonamy. Nie czekajmy długo. Użyjmy specjalnej, słuchajcie, Terastallize. No i palimy, palimy, palimy te robaczki. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praktyce. Nie, uważam, że nie ma co czekać, słuchajcie, z tą specjalną zdolnością. Jeżeli mój Fuecoco może i chce, to niech działa. Natomiast no, żyrandol na głowie z pewnością mu pomoże. No. Double kick. Jest szybki, skoro wyprzedził Fuecoco, okej. Uderzył dwa razy, zaraz się przekonamy, czy mój cios będzie potężniejszy. Liczę, że tak. I jest mega potężny. Ależ to była moc, ależ to siła, pięknie. Fuecoco poradził sobie perfekcyjnie. Nie, chciałbym, żeby dostał tyle expa, żeby, wiecie, jeszcze dzisiaj ewoluował. Teraz w ogóle Tarontula. Pokémon, którego sam posiadałem. A Tarontula jest oczywiście Pokémonem tylko i wyłącznie robaczym. Wcale nie ma tak dużo Pokémonów, tylko 3. Natomiast na razie, no, Fuecoco to robi robotę. Być może ostatni będzie Vivillon. Pewnie tak, ale zobaczymy, a może jednak Pokémon z 9 geny. Masakra, no mamy podobne levele. Natomiast to, co robi tutaj szefu, to jest coś naprawdę wielkiego. Tediursa? Ej, dobra, zmieńmy. To jest jakieś podchwytliwe, słuchajcie. Tediursa ma normalnie typ normal. Ale rozumiem, że tutaj ten Pokémon nie jest użyty bez powodu. Dobra, niech wejdzie Flamigo, czyli Agu tutaj. No i zobaczymy. Jestem całkiem niezły, całkiem niezły. Rozwaliłem twoje dwa Pokémony na hita. Jestem świetny, a nie niezły. Co jest z tą Tediursą? No zobaczcie, no zwykła, ładna Tediursa. 15 level, czyli taki sam co ja. Ale biorąc pod uwagę, stosując 200 IQ, że prawdopodobnie zmieni typ, no bo to byłoby dziwne, gdyby nie zmienił typu, użyjmy Wing Attacku. Zaraz się przekonamy. Oho, tak, wyjść z kokonu. No i co, Tediursa, co? Ta muzyka jaka taka, wiecie, wesoła, nadająca siły temu misiowi. Ależ mu wyrosły czułki. Wing Attack! Ohohoho. Ej, muzyka w ogóle bardzo przypominająca muzykę z... przynajmniej przez chwilę, z ósmej geny. Jejku, no nawala tym ciosem. No 5 razy, no nieźle. No ale to jest nawet chyba mówicie, że muza z ósmej geny, no przypomina, natomiast mój cios był super efektywny, no a Wing Attack to Wing Attack, ale no ten Tediursa bijący 5 razy mógł być problemem. Natomiast Flamigo, kończ to.
Cóż z tego, że ta Tediursa zmieniła typ, skoro Wing Attack to jest jednak moc, tak jak wspominałem ostatnio, na tym poziomie gry cios, który ma 60 mocy, robi robotę. Tak jest. Przy okazji level upa zdobył Fuecoco. Normalnie, słuchajcie, będziemy prawdopodobnie świadkami sytuacji, która miała miejsce w anime często, kiedy Pokémon wygrywa jakąś walkę w sali, ewoluuje. No zaraz zobaczymy, proszę bardzo, tutaj jeszcze jakiś stalowy atak bardzo się przyda, zdecydowanie. Headbutt, kto się uczy Headbutta? Kto tu się uczy Headbutta? Knuckly. Zamiast Rock Polish pewnie nie będę używać tego ciosu, a Headbutt może się przydać, więc śmiało weź sobie go. Nie, no wszyscy tutaj ładnie podexpili. A ja wam właśnie pokazałem, że Flamigo jest naprawdę mocnym Pokemonem, co chyba udowodnił w tym momencie. O, jeszcze pieniążki. I to dużo. Super. Tak jest, o to chodziło. <gasps> Patrzcie, patrzcie, tak jest. W końcu ewolucja startera. No normalnie, jak w anime. O proszę. Fuecoco ewoluował w Krokalora. On teraz wygląda jak taki muchacho. Muchacho krokodyl. Z taką, wiecie, no trochę Meksykanin. <laughs> Przynajmniej dla mnie. Okej, jest kolejny wpisik. Bardzo fajnie. Nie no, dalej fajnie wygląda. Dla mnie całkiem spoko, całkiem spoko wygląd tego Pokemona. Natomiast, no, Katie, czekamy na to, by otrzymać od ciebie moją pierwszą odznakę. Cortondo Gym Defeated, Victor Road. O, i tam piękna robacza odznaka właśnie do nas trafiła. O, i nagle znaleźliśmy się chyba przy jej sklepie. I teraz moje Pokemony będą się słuchać do 25 poziomu. Bardzo dobrze. Dostanę też TM-a, którym jest Pounce? Okej. Dobra, jest to robaczy cios. Dobra, dobra. Tak, będę mógł tworzyć kopię tych TM-ów. Jak najbardziej będę z pewnością to stosował. Zaczęło padać nagle. Ojejku, ale się pogoda zmienia tutaj. Nagle, nie wiadomo kiedy. Natomiast super, pierwsza odznaka jest nasza, jeszcze tylko 7. Albo powiedziałbym aż 7. Kolejna odznaka, na którą się wybiorę, to będzie prawdopodobnie odznaka typu roślinnego. Ktoś jeszcze do nas dzwoni. Nemona, aha, pewnie pogratulować. Jej Pokemony nauczyły się czegoś nowego, bądź gotowy. Ojejku, ona już chce chyba mnie wyzwać do walki. Tak, oczywiście, że dałeś radę, no wiadoma sprawa. Ale ona tutaj, widzicie, dzień i noc trenuje.
Dobra, tak, korzystać będę z mapy, wiem, gdzie się kierować spokojnie. Wiem, co robić. Nie no, super. Teraz oby tak dalej. Zobaczmy sobie jeszcze może na chwileczkę, jak wygląda nasz starter. Na razie nie zmienił mu się typ, dopiero chyba w ostatecznej formie dojdzie mu dodatkowy typ, natomiast na razie wciąż jest Pokemonem ognistym, specjalizującym się w specjalnym ataku, więc fajnie. Wyjdźmy sobie stąd na spokojnie, zobaczymy, czy jak wyjdziemy, to coś się wydarzy. Coś się wydarzy, czy po prostu będę mógł sobie znowu na zasadzie rób co chcesz, rób ta co chce ta. Ojejku, padam. O, patrzcie, jak się tutaj musimy zakrywać przed tym deszczem. No niby słońce świeci, a pada. Z czego to pada? Cholera, przecież tu chmur nie ma. Co jest grane? Czyste niebo, moi drodzy. Czyste niebo. A pada. <laughs> No jest parę chmurek, no ale no bez przesady, że z tych chmurek pada. Przecież nad nami jest spokojnie i świeci słońce. Dobra, region Paldea to jest jakiś szalony region, albo po prostu, nie wiem, może pojawił się jakiś Zapdos, który wywołał burzę. Nie mam pojęcia. Natomiast kolejną rzeczą, którą oczywiście chcę się zająć, to włączyć sobie mapę. I teraz chciałbym zająć się Tytanem. Tylko ojejku, to obracanie mapy to mnie tutaj na razie dobije. Oddalmy sobie nieco tą mapę. Chciałbym się udać na kamiennego tutaj Tytana i on jest bodajże gdzieś tutaj, tak? Path of Legends, The Stony Cliff Titan, dokładnie. I tutaj, jeżeli się nie mylę, nawet w okolicy mamy możliwość latania, więc skorzystamy z tego i ruszymy mniej więcej w tym kierunku.